Witam wszystkich. Mamy czternastego czerwca. Jestem właśnie na takiej działeczce, gdzie w sumie mam lepszą ziemię. Mam tako przynajmniej w papierach wpisano, no i tak to wygląda. Tu przewaga jest koniczyny. A czy ogólnie powiem tak, po pierwszym pokosie nawożenia nie było, tam resztki z rozsiewacza wysiałem, no to może za trzydzieści kilogramów saletry poszło. Na powierzchnię tam pięćdziesiąt ary, troszkę więcej tu jest niż pięćdziesiąt ary, bo to morga. No i tak to wygląda. Koniczyna już kwitnie. To było koszone jeszcze, jeszcze chyba w kwietniu pierwszy pokos. No i tak to wygląda. Nie jest za super, sucho było, to wszystko trawy, wiecie, wstrzymane. Tu głównie życica jest i koniczyna czerwona. Więc dosyć nie ma takich traw, które w susze sobie powinny radzić. E, tak, kosiarka została naprawiona. E, w traktorze został założony nowy pasek. Trzeba zobaczyć. Troszkę ogólnie bicie jest, nie? Takie, bo jest wyrobione tam mocowanie. I jest takie tutaj, wiecie, bicie na tym. Nie było tej rurki do dołożona, teraz powinno się trzymać. Nowy pręt jest dany, także powinno się trzymać. No zobaczymy, no cieknie tutaj, możecie powiedzieć z czego. I tak to wygląda. A w kosiarce e, ja się na mechanice nie znam i się poddałem, nie, nie naprawiałem tego. Kupiłem nowe części, z nowych części złożyłem. I tak to jest. Dzisiaj o, ten do pozycji transportowej zgubiłem segier. Trzeba będzie jeszcze dokupić. Kosiłem na czwórce, chyba za szybko jest, wam powiem. Ogólnie założone to było gotowe. Całe kupiłem kompletne zabudową. No i coś delikatnie coś się przyblokowuje, ale kręci się, także jestem w stanie, o widzicie, ręką ruszyć, także mi się nie jest źle. Chodzi i tak zdecydowanie lżej niż było. No i tak, nowa szajba, nowy hamulec, także to wszystko zostało wymienione. I chodzi. Ech, więc tak to wygląda. Przy zmianie powiem wam tak, zabijałem młotkiem, także przy zabijaniu nie pękło nic. Także jak ktoś nie ma narzędzi, to delikatnie młotkiem, bo gumowym to akurat nic nie szło, trzeba było zwykłym. Pomóc sobie jakimś twardym czymś, żeby łożysko zabić. Ja zabijałem w ten sposób, że najpierw założyłem ten sprzęgło, a później łożysko nabiłem i na końcu na to szajbę, nie? Ale czy dobrze to zrobiłem, nie wiem. No a to było gotowe, to na nowe te plastyczki założone i tyle, nie? Także, no myślę, że i tak może źle nie zrobiłem, bo by trzeba było tę obudowę spawać, więc na szybko jest ok. Najważniejsze, żeby kosić łączki i wiecie.
No ona jest cała pokrzywiona, także to trzeba by, wiecie, tu może nacinać spawę i wiecie, w innej pozycji naspawywać, żeby tu, wiecie, równo szło, o tutaj w tej pozycji. Ale a ten mój mały areał i wystarczy i tak. A ogólnie myślę na nowo kupić takiej budżetowej firmy, co możecie mi wypowiedzieć się na tych, typu Bielrol cztery osiemset z dostawą, metr sześćdziesiąt z osłonami. E, blacha z wierzchu, nie, nie sama plandeka. No więc tak to wygląda. Można drugi rok by coś kupił nowo, rotacyjne. Zawsze na dwie to może by sprawnie szło, we dwoje byśmy kosili. Bo tak jak ja dzisiaj zaraz muszę kończyć i znowu nie pokoszę. Ogólnie czekam w tym roku, aż ludzie pokoszą. Na tych bardziej łąkach, takich bardziej, wiecie, tych nadrzecznych, tych dzierżawionych. Żeby nikomu nie podkosić. Żeby nie było tak jak w tam roku krzyków, wrzasków i innych tych sytuacji, więc stwierdziłem, że tak, no tutaj to już nie podkoszę, bo w koło mam zboża, nie? To już raczej też nikt nie przyjechać. Chociaż znakiem zapytania, no, różnie może być. A tam, że jest, wiecie, to jak to jest, miedza jest przesuwna, krzak się rozrasta, tym podobne. No to stwierdziłem, że poczekam, aż wszyscy pokoszą na wsi, ja na końcu skoszę. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale na razie jeszcze ludzie, widzę, nie pokosili, byłem, więc czekam, bo aż się dziwię, że jakoś w koło tak mnie nie pokosili i kurde wezmę. Mówię, sobie będę kurde się o garść szuwaru, co krowy jeść nie chcą, bo to się kłócił, to mówię, nawet żeby nie pokosić, to się słomy kupi i też będzie gotowej paszy i przeżyje ten sezon. A na drugi rok trzeba myśleć o chyba przesiewaniu łąk, bo niestety były błędy przy siewie, nie wszystkie trawy rosną. No niestety, no trzeba przeorać, myślę, że to by było na plus. A czy odkwaszać nie ma co, tylko bardziej się skupić teraz na potasie, bo jest największy brak. No i tyle w sumie. Kosimy, jeszcze trzeba będzie szybę w ciągniku wymienić. No i tyle z takich akcji. Także trzymajcie się, cześć.